Cześć, tu znowu ja, to jest kolejny filmik z przygotowań do próby pobicia rekordu w najdłuższym żarcie świata. Generalnie nie jest lekko, bo, bo ciągle jest chrypa i gardło no, nie pracuje tak, jak powinno pracować, moim zdaniem. I głos. No ale jakoś się staram, niestety są dość kiepskie prognozy, jeżeli chodzi o pogodę. Co prawda ma być na plusie, ale ma wiać, ma wiać mocny wiatr. No niestety nie będzie łatwo. Natomiast cały czas piję i lekarstwa, i herbatę gorącą. Mam nadzieję, że to pomoże. Pokażę wam, jak się ubrać na, na taki żart, bo to jest jednak ładnych parę godzin mówienia i stania na, na zewnątrz, na, na wietrze. Przede wszystkim odzież termiczna. To jest, pokażę, to sreberko to jest taka specjalna technologia OmniHeat, tego używają Himalaiści, nawet podobno to jest jakaś technologia zaczerpnięta ponoć z NASA. To generalnie odprowadza pot, a jednocześnie grzeje, w związku z czym no, jest w tym przede wszystkim ciepło i, i przylega do, do ciała, jest wygodnie. Więc to jest jak gdyby mm, pierwszy, pierwszy krok, żeby się przygotować. Mm, Trzeba wzmocnić jak gdyby ochronę szyi, gardła, w związku z czym taka opaska, żeby, żeby tutaj grzało. Rękawiczki mogą się wydać śmieszne, ale ponieważ ja praktycznie nie będę ruszał dłońmi, zdecydowanie będą potrzebne. I druga czapka. Niestety, ale to jest absolutnie konieczność, jeżeli chce się opowiadać żart parę godzin, to trzeba chronić głowę. Druga warstwa odzieży, czyli w tym wypadku to jest taka wełniana bluza. To też powinno się przydać. Ubieramy się na cebulkę tak, żeby nie wyziębić organizmu, bo to jest parę godzin na zewnątrz, jak już mówiłem. I na sam koniec kurtka, najlepiej puchowa, taka, która chroni nas i przed wiatrem, i przed zimnem, przed chłodem. Teraz, kiedy mamy kilka warstw, trzeba się przede wszystkim zapiąć cały czas. Trzeba też pamiętać o nawadnianiu się, czyli, czyli herbata, e, jakieś gorące napoje, e, nawadnianie jest bardzo ważne. E, dopinam się i w zasadzie jestem już gotowy do, do opowiadania długiego żartu i, e, i cóż, e, trzymajcie się do puenty.